Były konkurencje, rywalizacja i wiele emocji. Dzieci ze wszystkich przedszkoli gminy Rudniki spotkały się w Żytniowie na drugiej edycji Olimpiady Przedszkolaka.
Przede wszystkim integracja. Te dzieci nawiązują nowe znajomości, poznają się, widzą, że są też inne przedszkolaki na terenie naszej gminy. Myślę, że to później zaowocuje już w szkole podstawowej, a na pewno zaowocuje tym, że będą miały większą śmiałość w nawiązywaniu kontaktów.
Siedem konkurencji, na pewno będzie, będą to konkurencja e, chodzenie po linie, e, rzucanie piłkami. E, wszystkie konkurencje przygotowała właśnie wychowawczyni grupy starszej, pani Justyna Kucharska, i ona za każdym razem z pomocą swoich asystentek będzie omawiała te konkurencje.
Tego dnia każdy był zwycięzcą, przygotowano pamiątkowe medale i nagrody.
Dzieci bardzo przeżywają porażki, przeżywają zwycięstwa, dla nich jeszcze wszyscy wygrają, wszyscy dostają takie same nagrody, takie same medale. Dla na, u nas nie ma przegranych, są tylko wygrani.
Promowanie już od takiego małego obywatela aktywności y, sportowej jest niezwykle ważne, bo przecież uczy rywalizacji, ale takiej zdrowej rywalizacji, e, współpracy w grupie, odpowiedzialności. Zresztą sport jest ważny w życiu każdego człowieka, nie tylko przedszkolaka, ale każdego z nas.
Oczywiście każde przedszkole chciało wypaść najlepiej. Kibicowanie było na wysokim poziomie.
Trenowaliśmy, ćwiczyliśmy okrzyk, przygotowaliśmy też nasze takie banery przedszkolne, to też dzieciaki takie wprawia taki już nastrój tej olimpiady. Dopingujące. Dopingujące, tak, oczywiście.
Impreza okazała się trafionym pomysłem, który zapewne powróci także w przyszłym roku.